STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Dobry wieczór Państwu, witamy Państwa na pomeczowej konferencji trenera Jagiellonii Białystok Iwajło Petewa po meczu Lech Poznań Jagiellonia Białystok, w którym to gospodarze wygrali 4-0. Poproszę o komentarz trenera Petewa. Coach, if you can please, how can you resume this game?
Is bad game for us. We receive in the first half four mistake, four goals. This is our attitude is not be like before. We talk a lot about the motivation. We have to finishing in the good way, but generally it's very bad game for us. And also we have luck because I think that we can chance to receive more. We repeat the same scenario maybe 5 or 6 games. Easy mistake and we receive score. Easy mistake and we receive score. This is the first points what we have to fix it for the next season.
Rozegraliśmy dzisiaj bardzo złe spotkanie. W pierwszej połowie w zasadzie popełniliśmy 4 błędy, które kosztowały nas 4 gole. Oczywiście nasze nastawienie było złe. W przerwie mówiliśmy o jakiejś motywacji, no i w zasadzie możemy być szczęśliwi, że nie przegraliśmy wyżej. Natomiast scenariusz z dzisiejszego meczu w zasadzie jest bliźniaczo podobny do scenariuszów z 5-6 poprzednich meczów, gdzie również popełnialiśmy błędy i za chwilę traciliśmy gole po bardzo głupich błędach. Tak więc to jest pierwsza rzecz, którą musimy wyeliminować, jeżeli chcemy lepiej punktować i zdobywać, i przede wszystkim wygrywać. Okay, coach, so I've received some questions from journalists. Kilku dziennikarze przysłali pytania. Pierwsze pytanie zadał Jakub Cimoszko z Wirtualnej Polski. Jaki cel miała zmiana napastnika na defensywnego pomocnika w przerwie meczu przy stanie 0-4? So, coach, the first one question is from Mr. Cimoszko from Wirtualna Polska, and he asks what was the reason that after first half you make the substitution, you sent off from the pitch the striker and you put in the defensive midfielder.
First, to be more stability, to help to the defensive line, because in defensive line we make very easy mistake, and only for this reason to have some balance. We know that we have Younger players, but this generally is not good game. It's not good game for us. Only for this reason I will put Ariel, more experienced players, and to little bit have more control with the ball.
W odpowiedzi na zadane pytanie trener powiedział, że przede wszystkim chciał trochę wprowadzić więcej balansu w drugą linię, ponieważ no tam działo się źle w pierwszej połowie. Przede wszystkim chodziło również o to, żeby troszeczkę wzmocnić linię defensywną, która popełniała błędy. Fakt, że dzisiaj ta nasza linia defensywna była stosunkowo młoda, ale to w żadnym stopniu nie tłumaczy jej z popełnionych błędów. Tak więc no, przede wszystkim chodziło o to, żeby bardziej zbalansować drużynę. Kolejne pytanie, również od redaktora Cimoszki. Dyrektor sportowy Beroe Stara Zagora potwierdził informację, że Jagiellonia składała ofertę za Aleksandra Wasiljewa. Czy pomysł na jego ewentualne ściągnięcie wyszedł od pana?
I didn't know nothing for this. I don't know from which side is coming.
Czyli odpowiadając na to pytanie, trener nic nie wie na temat tego zawodnika i w ogóle nie wie, skąd pojawiła się taka informacja. Kolejne pytanie, tym razem redaktor Maciej Kmita. Po raz szósty z rzędu mistrz Polski skończy sezon ze średnią poniżej 2 punktów na mecz. To jedna z najniższych średnich w europejskich ligach. Co pana zdaniem może mówić o polskiej lidze, że tak niewiele trzeba punktów, by ją wygrać? So the next question is about our league, because it's sixth time in a row when the best team in Poland, the Polish champion, need to
Playing qualification.
no, need to win less than 2 points for a game to be a champion. And what do you think about it?
Tell me again because I don't understand.
Okay, this is the sixth time in a row.
Six time.
Yes, sixth time in a row, year by year, that the best team in Poland, the champion of the Poland, need to win less than 2 points by a game. And what does it mean in your opinion?
But it is all, everything is psychology. Everything is psychology for me. Because is when you have some points advantage, you know how many points you need to finish first. And
And
every game here it was different. If you will not be 100%, we have chance to lose the game easy.
Yes, but the question was also that average, the average number for each game, which you need to win, is less than 2 points to be a champion.
So the Legia Warsaw win the championship, and if you, for example, take them all results and on all results, and then you will check how many games they played, it means that they won average less than 2 points for a game. So, and this is one of the lowest number in whole Europe. So what does it mean in your opinion?
But if it happen, maybe it happens for some reason. But you know, is the winner, they not judge them. They was first. How many points they was first.
Więc odpowiadając na pytanie redaktora Kmity, po prostu zwycięzców się nie sądzi. Legia była pierwsza. Tyle. Pytanie od redaktora Radosława Nawrota. Panie trenerze, czy zajrzało panu w pierwszej połowie widmo rekordowo wysokiej porażki? So, coach, did you afraid after the first half that we will lose here by such high result?
I think that if somebody is not afraid, maybe he was stupid. What I watch in the first half, of course I'm afraid. Of course. I have opponent with very quality players. And we make 4 mistakes and we receive 4. And it's normal to create another 4-5 situation. This is normal.
Odpowiadając na pańskie pytanie, panie redaktorze, trener powiedział, że oczywiście, że się bał, tylko głupi by się nie bał. Zwrócił uwagę na to, że grał dzisiaj przeciwko bardzo dobrej drużynie z wysoką jakością. Raz jeszcze zwrócił uwagę na to, że Lech Poznań stworzył w pierwszej połowie 4 sytuacje i strzelił 4 gole. Ostatnie pytanie od redaktora Cimoszki. Czy po dzisiejszym meczu żałuje pan decyzji, że zimą nie doszedł do skutku transfer Daniego Ramireza do Jagiellonii? So, what do you think and don't you feel some pity that after today game that Dani Ramirez, who had an offer from Jagiellonia, finally didn't come to Białystok and he is playing now for Lech Poznań?
But this is the from before. We cannot look. This is before 6 months. Maybe we'll make mistake, maybe no. But it's not the problem. It's Ramirez. This is not the problem.
Kończąc, odpowiadając na pytanie redaktora, trener stwierdził, że to wszystko działo się 6 miesięcy temu. Wtedy nikt nie mógł przewidzieć, jakby to wyglądało dzisiaj. Oczywiście dzisiaj możemy o tym mówić w kategoriach błędu lub nie, natomiast no to działo się jakiś czas temu i trener stwierdził, że na pewno dzisiaj problemem nie był Dani Ramirez.
To były wszystkie pytania. Dziękujemy Państwu za uwagę.
Dziękuję.
STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.